Hej, cześć, witajcie was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku G T A. Pamiętajcie, już niestety wracamy z łapami w górę, więc cztery tysiące. Sorry, no.
Sorry, mamy taki klimat.
Więc co dzisiaj mamy do przedstawienia, pewnie się zapytacie. A, jeszcze ludzie się pytali, co a propos modów do Minecrafta. Spokojnie będą, skończy maraton, od razu wznawiam modyfikację do Minecrafta. A teraz mamy na początku wasze Bugatti, bo tak wielce chcieliście Bugatti, chociaż to nie jest I Woke Up in New Bugatti, to nie jest e, oczywiście ten samochód do końca, tak? Ale to jest rampa totalnie w dół. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało i spróbujemy zjechać z tej rampy i to nie jest takie łatwe, jak się wam wydaje, więc zobaczcie na to. Jak widzicie, tam na dole jest totalnie zjazd w dół i teraz spróbuję jak najlżej zjechać, ponieważ jak zjedziecie szybko, to po prostu się odbijecie od, od tej góry i zaraz zobaczymy, czy mi się uda w ogóle zjechać. Nie mam pojęcia. Uwaga! No i właśnie się dzieje to, co widzicie teraz. Rampa jest przerąbana do w ogóle użycia jej. Strasznie trudno jest wycelować, żeby się nam udało po prostu samochodem trafić, a jak zjedziecie na dół, no to oczywiście najpewniej zginiemy, nie? Ale zobaczmy, o, prawie tutaj, kurde, dawaj. Spróbujemy dzisiaj czegoś innego do zjechania z tej rampy. E, dzisiaj, jako że ta rampa jest troszeczkę głupia, no to tym samym użyjemy naszego oczywiście moda, którego przedstawiałem w ostatnim odcinku. Będziemy jechać krową. I don't care, tak? Zaraz zobaczymy, tylko muszę ją wykręcić. Jak się nam uda to zrobić? Okej, czekajcie. Wykręcam krową, nie no, to jest mistrzostwo świata, naprawdę. Okej. Okej. A kurde, prawie. Jak już nie traficie na początku, to po prostu się odbijecie i, i nic wam nie pomoże, po prostu spadniecie na sam dół. Spróbujmy jeszcze raz, bo nie jest zbyt łatwo naprawdę trafić. Jak mi się raz uda trafić, to i tak już będzie wielki sukces. Okej, dawaj, dawaj, krowo! Oh my god, jeszcze trochę. Chyba nam się udało. Zobaczcie na to, jedziemy. O nie, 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 no kur... Centymetr, centymetr, stary. Dobra, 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 teraz powinno... Dobrze, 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 dobrze. Dawaj, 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 dawaj. Jedziemy!
Wyzwoli moc zwycięstwa Adama Małysza. Po raz pierwszy wygrałby na Welikance.
Wiecie, ile to było prób? Naprawdę, wy tego nie widzicie, bo to było milion cięć.
Adam Małysz przed swoją wielką szansą jest w formie.
Ale w końcu wyskoczymy i...
Trzeba daleko, bardzo daleko dolecieć. Czy doleci, doleci? Przeskoczył wszystkich! O, brawo!
I jeszcze telemarkiem. Za to łapka w górę się należy. Dzięki, dzięki. Spróbujemy teraz czegoś innego. O tak.
To jest słaka, nie jakieś kurde lamerskie Bugatti Veyrony, no? No teraz, teraz wam pokażę, kto wy... Jaki z tego morał nie zjeżdżacie z takiego, takiego wyskoku y, traktorem, y, bo nie ma to sensu, <laughs> ale cóż, to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Oczywiście łapy w górę, jeżeli chcecie więcej, ponieważ cztery tysiące łapek kolejny odcinek, jeżeli nie, no to logicznie kończę z maratonem. No i co? Co mogę więcej powiedzieć? Subskrybujcie, komentujcie. <laughs> Żółty magiczny guziczek, no może nie. <laughs> Czy powiedzieć cześć, do następnego.